Cześć, to ja. Nazywam się Szymon i mam 20 lat. Jestem z Gliwic i obecnie studiuję ekonomię na Uniwersytecie Ekonomicznym w Krakowie. Powiem Wam kilka słów o sobie i swoich pasjach oraz o tym, jak bardzo przydałby mi się Kingston WiDrive. Jak już wspomniałem, studiuję w Krakowie i średnio 2 razy w tygodniu podróżuję na trasie Gliwice-Kraków. Autem, busem czy też pociągiem. Podczas jazdy samochodem zawsze towarzyszy mi mój iPhone z moją ulubioną muzyką. Gdy podróżuję pociągiem, czytam książki, słucham e-booków oraz oglądam filmy na moim iPadzie. WiDrive umożliwiłby mi zabieranie większej ilości książek, muzyki, filmów czy dokumentów ze sobą. W wolnym czasie zajmuję się muzyką. Zarówno komponuję swoją, jak i coveruję ulubione piosenki. Swoimi dokonaniami lubię dzielić się ze znajomymi i przyjaciółmi. Z WiDrive każdy mógłby je przesłać na swoim urządzeniu. Czy to nie byłoby wspaniałe? Moją pasją są także podróże, na które zawsze zabieram ze sobą aparat oraz kamerę. Lubię pokazywać moje uwiecznione wspomnienia znajomym oraz rodzinie podczas rodzinnych spotkań. Z WiDrive mógłbym zabierać wszystkie swoje zdjęcia ze sobą, gdzie tylko chcę. A to jest Laura, moja sześcioletnia siostra. Jest główną bohaterką większości moich filmów. Z WiDrive mógłbym pokazywać moje filmy każdemu, gdziekolwiek bym był. WiDrive firmy Kingston pomógłby mi dzielić się moimi pasjami ze wszystkimi bliskimi. Do zobaczenia!